Cześć wszystkim, witamy się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym dniu. Dzisiaj jest sobota, zaczynamy późnym popołudniem, bo jest godzina 4, ale będziemy kontynuować też jutro, także zapraszamy do oglądania. Pierwsze co to lecimy do BJ'a, tak? Nie, do polskiego sklepu.
Nie, do polskiego sklepu. Małgorzata sobie zażyczyła do Biedry wstąpić, a więc jedziemy do Biedry.
Mhm. Dawno nie...
Kupimy wegetę, kupimy co tam jeszcze trzeba do kuchni.
Nie wiem, właśnie nie zrobiłam listy, ale parę rzeczy mi...
Kiszone.
Kiszone ogóry, tak, bo parę rzeczy nam...
A, kabanoski kupimy i również kupimy krakersy. Małgorzata wytłumaczy dlaczego.
A tak, bo miałam zrobić Raffaello, ale już dawno krakersy zjedzone, już nie wiem, od może miesiąca gdzieś mnie prosi.
Wytłumacz, Małgorzata. I Raffaello nie jedliśmy.
Tak, także będzie Raffaello i w ogóle już się od polskiego sklepu, od zakupów jakoś tak odzwyczailiśmy. Ostatni raz chyba byliśmy miesiąc temu, nie? Gdzieś tak.
Tak.
Już mało co jeździmy. Dobra, ale dzisiaj polski sklep, a później BJ, także może coś wam pokażemy ciekawego z zakupów.
It's because we're Americans.
Biedronka już zaliczona. Tutaj jest nasza biedra. I kupiliśmy dzisiaj takie nawet spore zakupy zrobiliśmy, nie?
Tak.
Taki zapas trochę. I wzięłam też... O, Emila będzie już gwizdała lizakiem. Melody. Słuchajcie, co miałam mówić, że kupiłam wafle. Będę robiła też wafle oprócz ciasta Raffaello z masą kajmakową, bo nie było mleka w proszku, ale umiem. Mama moja kiedyś jak była tutaj, to mi pokazywała, jak się robi, gotuje się kajmak. Tutaj dużo Polaków mieszka. Jurek mówi, że to jest polskie miasteczko za granicą.
W New Jersey jest bardzo dużo.
A tutaj był, a już nie będzie widać, Pułaski.
W New Jersey jest bardzo dużo miasteczek takich, gdzie bardzo duże jest skupisko Polaków.
Mhm.
To jest jedno z nich.
Mhm. Jak się nazywa? Linden, tak?
Tak, nasi znajomi tutaj mieszkają.
No. Gwizdaczku. Idziemy do BJ'a. Powiem wam, że nienawidzę robić zakupów w BJ'u. To jest mój taki najgorszy sklep. Bardzo nie lubię tutaj przyjeżdżać, ale niestety czasami muszę. Przeważnie wysyłam tylko Jerzego z Emilią, ale dzisiaj idę ja też. Jeżeli jesteście fanami Harry'ego Pottera, to zobaczcie w BJ'u, jakie są piękne wydania. Duże. Tutaj jest jeszcze więcej części. Ja czytałam, jak byłam gówniarą, chyba 3 pierwsze. I ona kosztuje $35, spoko. Zobaczymy, czy są jakieś ilustracje, czy tylko... <gasps> Ojejku, ale małe literki. Ale piękna. Ojejku, chciałam córeczkę, to mam córeczkę.
My side.
<laughs> A jaki masz size? 6, tak, to jest twój size, ale to jest do spania, ty w takich nie śpisz, niunia.
Me.
<laughs> Nie. Po prostu to jest taka strojnisia, o rety. <laughs> Milka.
Emilia, $10.
Masz tyle?
I don't have any money except at home.
To po co ty wybierasz, jak nie masz pieniędzy?
I have it at home, but what about the Christmas one? The Christmas.
So, which one do you want?
The turkey, the turkey.
Która chcesz? Może to się ubierzesz w to na ten, na indyka, co?
Yeah.
Fajnie mieć córeczkę, tata, co?
Super.
<laughs>
Can I have?
Co, odsunęłyśmy się na chwilę od taty i już zgubiłyśmy się, nie? Gdzie tata? W BJ-u chodzi o to, że kupujemy zawsze większe ilości i tak na przykład tutaj mamy Dove, płyn 17 dolarów. I zobaczcie, jedna butelka ma, ała, ciężkie nie mogę, ile tutaj jest? Ponad litrę, czyli 2 litry za 17 dolarów. Się bardzo opłaca. I ogólnie tutaj akurat weszłam na produkty kosmetyczne do mycia. Ale tak. O, wiecie, co chciałam wam powiedzieć? Nie wiem, czy w Polsce są, ale te z tej firmy są mega maski do włosów. Ja kiedyś używałam, ale żółtą i bardzo ją lubiłam. Lubiłam. <laughs> I tak, idziemy szukać tatę, nie? O, tata stoi tutaj.
Just this game.
Hej, Kicia, przyszłaś zobaczyć zakupy, tak? Ona zawsze pierwsza. Jak wrócimy ze sklepu, to ona musi wszystko przyjść, zobaczyć, obwąchać. Z polskiego sklepu, nie wiem, nic ciekawego za bardzo. Coś takiego wzięliśmy, nowość jakaś, 99 centów jeżyki. Fajnie wygląda, myślę, że będzie dobre. Chociaż mi to już nie jest totalnie wskazane, ale spróbuję na pewno. I to jest pyszne, roleski, ten chipotle. I z polskiego sklepu, no w sumie tyle. A, jeszcze to jest dobre też. Watermelon, jeżeli Kicia zejdź ze stołu. No i tak dla Kici wzięliśmy jakieś nowe jedzenie na spróbowanie jej snaki, bo to jest taki wybredny kot. Taki wybrednym kotem jesteś, tak że ciężko jest ciebie zadowolić. I robimy kolację. Patrzcie, a jeży jaki zachłanny. Szogeten ile? Tu jest ich? 9. Będę testowała te jeżyki, kulki mleczne. <laughs> Już mi nic nie zaszkodzi i tak. W sumie na zimę to wiecie. Na lato się... Zajebiste? Jurek już próbował. O, serio są pyszne.
Trzy takie kuleczki, 200 kalorii. A ile cukru? 17 gram. Emilia założyła swoją sukieneczkę na Thanksgiving. Śliczna jest, tak? Tylko że
Father and Casket.
krótkie są?
Yeah, look.
O, no zobacz, faktycznie.
They're not my size.
Pokaż. No bo ty jesteś duża dziewczynka. I już dzisiaj w sobotę odzywam się do Was ostatni raz. Jest 7:20, lecę po moją koleżankę i jedziemy obie do Millersa na drinka. 3 tygodnie się już nie widziałyśmy, a z Wami widzę się już jutro rano. Jerzy, czy ty wiesz, o której ja wczoraj wróciłam, a raczej dzisiaj?
Nie mam zielonego pojęcia.
No, zmienili u nas też czas. Ja się czuję dzisiaj taka totalnie niedospana, ale ogarnęłam się i lecę do Lidla, kilka drobnostek jeszcze dokupić na ten tydzień. I tak. I co? I jakie plany dzisiaj? To nie wiemy jeszcze, nie? Most Verrazano dzisiaj jest zamknięty. Miałam ochotę dzisiaj wszystkich na Brooklyn wyciągnąć, ale się nie da.
Całe szczęście.
You don't know who's watching your channel, though.
A, to, dobra, lecę.
Bro.
Dzisiaj moje zakupy to nic ciekawego, ale wzięłam sobie, nie pamiętam jak one się nazywają po polsku, wyleciało mi z głowy te kwiaty. Taki bukiecik, mam nadzieję, że mi przetrwa trochę. I z kwiatów jeszcze fiołki, one kosztowały tylko 4 dolary, pewnie mi padną, ale zawsze pamiętam, że moja babcia kiedyś miała je na oknie, więc kupiłam. Kupiłam też od razu blaszkę na indyka, żeby była i Emilka i tak tego nie ogląda. Do nas przychodzi początkiem grudnia bądź tego dnia, jak choinkę stawiamy. Jeszcze nie jestem pewna, w zeszłym roku mieliśmy, jak choinka była postawiona, w tym roku może dopiero w grudniu, bo już nam się pomysły kończyły. Elf. I elf w tym roku przyniesie coś słodkiego. Dużego Mikołaja i elfika, właśnie taką czekoladkę. No i tyle, no i nic ciekawego dzisiaj akurat w sumie. Powiem Wam, że tutaj te wózki są tak wielkie. Nie wiem, zobaczcie. Po prostu pogięło ich teraz. Ciężko jest przejść w sklepie, się minąć, bo wiecie, te alejki w Lidlu nie są jakieś super duże. A tutaj i tak nie robi takich zakupów nikt wielkich, żeby te wózki były tak potrzebne. I jeszcze wiecie, co wam powiem? Ostatnią moją historię. Słuchajcie, ten bagażnik, samochód jest taki zdradziecki. Zawsze jak mieliśmy wcześniejszy, to zawsze tak brałam coś z niego i już naciskałam guziczek, żeby się bagażnik zdążył zamknąć i zawsze zdążyłam coś wyciągnąć, zanim bagażnik mi się zamknie. Wyobraźcie sobie, że w tym niedawno wyciągałam, coś tam wyciągałam, nie pamiętam co, ale jeszcze wiecie, nie wyciągnęłam tego, już nacisnęłam guziczek w przekonaniu, że zdążę, no bo zawsze zdążałam, a tu kurde, niespodzianka, klapa bagażnika uderzyła mnie w głowę na tyle mocno, że się przewróciłam z tym, ale co ja tam miałam? Wodę wyciągałam, chyba seltzer i No już tak nie robię. Już pierwsze zawsze wszystko sobie popakuję i wiem, że ten bagażnik jest dużo szybszy. No dobra, co będę gadać. Lecę do domu. Już wiem, jak się one nazywają, to są hortensje. Całe szczęście, że moja kicia nie rusza. <laughs> Powąchać możesz. Hortensje moja druga mama, moja teściowa właśnie w Polsce ma przepiękne zawsze. I fiołek już sobie przestawiłam do następnej doniczki. Ale ładny, jeszcze nie wiem, gdzie go postawię. One chyba dużo słońca potrzebują, muszę poczytać, żeby mi nie padł zaraz. Nastawiłam sobie już zupę do gotowania. I bunt całego domu dzisiaj jest, bo Emilia nie chce zupy, Jurek to tak średnio też lubi, bo uważa, że zupą się nie da najeść, a ja bardzo lubię. Dawno nie było i dzisiaj jarzynową zrobię. Później będę robiła wafle, kupiłam mleko skondensowane, nie wiedziałam, ale przypomniało mi się później, że mam jednak zapisany przepis od mojej mamy, ale ona chyba to na mleku gotowała i nie na zwykłym właśnie mleku. Zaraz znajdę sobie przepis, pokażę Wam też mój segregator z przepisami i będziemy robić. No i się popłakałam po prostu, normalnie nad cebulą. Jurek mi kupił tydzień temu taką ostrą, że masakra jakaś, okulary nawet założyłam do tego, ale nie pomogło. Moczyłam ją w wodzie też kiedyś i też nic nie daje. Jeżeli macie jakieś sprawdzone sposoby na cebulę, która jest naprawdę piekielnie ostra, to dajcie znać, z chęcią przetestuję więcej. I tak wygląda moja zupa jarzynowa. Jest tutaj podsmażony bekon, zawsze dodaję, i cebulkę, i to właśnie najlepszy smak robi. Zmywarka mi myje, ale chciałam Wam pokazać mój przepiśnik. Taki mam właśnie personalizowany. Sekrety kuchni Tomczak. Zamówiłam go z jakiejś strony internetowej, nie wiem, nie pamiętam już, ale żałuję, że czarny, ale to już ileś lat temu. I tutaj zbieram przepisy, które mam nadzieję, że kiedyś w spadku zostawię Emilii. I dzisiaj będę robiła Raffaello na krakersach, ulubiona Jurka. <laughs> I z drugiej strony już tutaj zaraz mam przepis na wafel z mleka zwykłego. Będę robiła ten wafel i zawsze też sobie dopisuję, od kogo mam przepis. Ten na przykład jest od babci z Potoka świętej pamięci. Ona właśnie, mama mi mówiła, że ona zawsze robiła jej ten wafel, więc ja dzisiaj go będę robiła też. O, i na przykład tutaj ciasto cappuccino i widzicie przepis babci Danusi, 2018 rok. W ogóle ja sobie tak zapisuję jakieś daty i do tego jak jakiś pamiętniczek. Mam nadzieję, że kiedyś Emilia będzie z tego chciała korzystać. Patrzcie, godzinę z litr mleka zajęło mi gotowanie tej masy. Już będę ją wyłączała. I będzie idealna i będziemy robić wafel, tylko ostygnie.
Okej. Chciałabym powiedzieć, że sobie zrobię teraz kawkę, ale nie mam mleka, bo całe mleko wykorzystałam na masę budyniową do Raffaello i na tą masę, którą ugotowałam krówkową, czy jak tam się to zwie. Słuchajcie, normalnie tak mnie nogi bolą, godzinę ponad stałam i to mieszałam, ale się udało. A tak, a czarnej kawy to ja nie wypiję, nie ma opcji. I w ogóle to ja dzisiaj nawet kawy nie piłam, tak jak sobie myślę, bo rano wstałam, czułam się nie do życia, wypiłam sobie cappuccino, które nie ma w sobie kofeiny, więc dzisiaj nawet kawy nie miałam. I tak, podglądam też Rolnika teraz na Facebooku w międzyczasie, bo w Polsce już leci teraz w telewizji odcinek, a niestety ja nie mam tutaj szansy obejrzeć, dopiero za jakąś, nie wiem, godzinę, półtorej wrzucą na stronę internetową, to będę oglądała, ale nie mogłam się doczekać, komu Artur dzisiaj podziękuje. I niestety Oli podziękował, rozstał się z Olą, trochę mi jest szkoda. Nie wiem, jeżeli oglądacie Rolnika, to dajcie znać, komu kibicowaliście, właśnie czy bardziej Oli, czy Sarze. Według mnie pomiędzy właśnie tą Olą a nim była taka chemia, było widać to coś i z Sarą też jest spoko, no nie, ale z Olą właśnie to było chyba to coś. Mam nadzieję, że jeszcze wszystko jest w sumie możliwe, nie? Może się okazać, że do siebie jednak wrócą, no nie wiem, no takie smutne to było troszkę rozstanie. I idę sobie chwilkę teraz odpocząć, póki mi to stygnie wszystko, a później się do Was odezwę i co? I będziemy przekładać to, a ja jeszcze lecę podglądać Rolnika. Odeszłam sobie kawałek tutaj, bo w kuchni zaczęłam już ucierać masło do Raffaello. Od razu Wam mówię, że zmniejszyłam proporcję cukru, bo jak kiedyś robiłam zawsze z takiej ilości cukru, jak było w przepisie, to było po prostu za słodkie, nie dało się jeść, a piórka kokosowe i tak są słodkie. I jeżeli chcecie spróbować, to sobie tam wcześniej zastopujcie na przepisie i zróbcie, bo to jest dosłownie parę minut pracy tak naprawdę, a Raffaello wychodzi pyszne z tego przepisu. No i obejrzałam też trochę już Rolnika znowu. Jednak stwierdzam, że Sara i no pasują do siebie. Ciekawa jestem, co z tego wyjdzie i jestem też bardzo ciekawa, o co chodziło u Waldemara i że ta odjechała taka, wiecie, zła, że się nawet nie pożegnała ta z ciemnymi włosami. Też a właśnie Waldemar z tą Ewą, nie wiem, jakoś mi się nie wydaje, że oni będą razem. Po prostu nie wiem, jak to powiedzieć, nie chcę w ogóle, żeby to źle zabrzmiało, ale ona nie wygląda, jakby miała takie szczere intencje wobec niego. Nie wiem, taka w miarę ładna dziewczyna, 30 lat i żeby szukała tych... Dobra, już nie chcę nic mówić, ale zobaczymy, jak to się dalej rozwinie. Jakoś, nie wiem, szczęścia im nie wróżę. Kończę już przekładać wafel, jednak dorzuciłam gorzkiego kakao do niego, ponieważ był za słodki. Ta masa po prostu nie dało się jej jednak zjeść. Znaczy, wiecie, no jeden kawałeczek dałoby się, ale Jerzy lubi zawsze tak więcej do pracy, też mu daję jutro na pewno chłopaków, jeżeli z kimś będzie pracował, nie wiem, jaki jutro ma, może będzie jutro sam, nie wiem, jaki ma jutro, jaki sobie rozkład zrobił, ale jeżeli będzie z kimś, to To na pewno będzie częstował. I tak, zachód słońca już 4:30, już trzeba się przyzwyczajać do tego. Sąsiedzi już sprzątają po Halloween, zaczynają stroić na Boże Narodzenie. Dacie wiarę, u nas już jest tak, że bardzo dużo już jest domów udekorowanych też i na Boże Narodzenie. Tylko Halloween się skończy, ludzie już po prostu dekoracje wyrzucają, od razu jest Boże Narodzenie. Wcześniej jeszcze pamiętam, że jak przyleciałam tutaj do Stanów, to jeszcze nawet na Indyka, a Indyk jest w ostatni czwartek listopada, nie było jeszcze to tak popularne i jak widziałam jakąś choinkę właśnie na Święto Dziękczynienia, to było takie trochę wow, że już, a teraz już właśnie, nie wiem, no nie będę mówić na procenty, ale bardzo dużo ludzi już na Święto Dziękczynienia po prostu dekoruje swoje domy, już są choinki. Co jest też w sumie nawet fajne, bym powiedziała, no bo niektórzy mają, jak rodziny dzielą się, że na przykład robią u jednych Święto Dziękczynienia, u drugich robią Boże Narodzenie, no to chcą też, żeby był już taki klimacik też, to sobie dekorują. I ja też miałabym na to ochotę, ale się powstrzymam, bo lubię, jak na Święto Dziękczynienia jeszcze jest ten klimat, wiecie, jesieni. I też za jakieś 2 tygodnie już chyba sobie stół rozłożę, zrobię sobie taki już fajny setup na nim, bo chciałabym się trochę nacieszyć tym moim obrusem, bo jak ściągniemy zaraz po indyku w piątek, posprzątam w piątek Black Friday, my nie chodzimy na żadne zakupy ogólnie, raz tylko pojechaliśmy kiedyś, to była kolejka, pamiętam, w nocy do Best Buy, to był taki sklep elektroniczny, ale to też wiecie, na początku jak tutaj przyleciałam do Stanów, nie, chciałam zobaczyć, to no, już nigdy później nie pojechaliśmy na Black Friday. Też ceny są zazwyczaj wyższe, jednak mimo wszystko, że mówią, że opuszczają, a wcale tak nie jest. Tak samo jak i z tym Prime Day, jeżeli chodzi o Amazon, to tak samo zauważyłam, bo miałam kilka rzeczy dodanych do koszyka wcześniej i jak był Prime, to cena była albo taka sama i że niby była przecena, wiecie, także się nie opłaca. I tak, i zaraz w piątek Black Friday planuję już od razu moje dekoracje świąteczne wyciągać, choinkę rozkładać. I tak, i także będzie fajnie, już będzie klimat, a będę robiła na pewno tak jak w jesieni zrobiłam, dosyć dużo miał ten film wyświetleń, chyba gdzieś około 9000, więc wiecie, jak dla mnie, dla początkującej to było super. Plus chyba jakieś ponad 100 osób, chyba 112 doszło subskrypcji mi nowych z jednego filmu tamtego, także fajnie, że Wam się podobało. Będę też robiła, dekorujemy na Boże Narodzenie, a na Boże Narodzenie mogę Wam powiedzieć, że ja już pójdę w tym roku, jak i co roku w sumie, <laughs> ale w tym roku to już w ogóle po bandzie. I póki co jeszcze tutaj też nie mam za bardzo tak miejsca, żeby tak wszystkiego, wiecie, naupychać i w ogóle, ale tak jak mówię, za jakiś czas, jak już Będzie duża chałupa, no to będzie się działo wtedy już konkretnie, że nawet ta choinka 7,5 feet, która ma mi nie wystarczy, już zapowiedziałam Jerzemu, że wtedy będzie już 9-fitowa. <laughs> Także no, będzie musiał to znieść. Wychodząc za mnie, żeniąc się ze mną, wiedział, na co się pisze. <laughs> Raffaello też już zrobiłam, jest to porcja z 2 paczek herbatników. I wiecie, też jest dosyć spora. Ktoś narobił bałaganu i ktoś musi sprzątać ten bałagan.
Nie szkodzi, w tym przypadku wcale mi to nie przeszkadza.
Dobre było, nie? Jurek już próbował Raffaello wafel, też już spróbowali.
Delicioso.
Delicioso. Ja też mam delicioso, wlałam sobie różowe wino, szampan różowy i idę do wanny się relaksować. Jerry tutaj ogarnia kuchnię. Dzisiaj pół dnia spędziłam w kuchni i nawet nie wiem, jak dzisiaj tego vloga nazwać.
Tak.
Miałam inne plany, ale no tak jak mówię, most dzisiaj był zamknięty przez maraton w ogóle dzisiaj. Dobra, kończę. W następnym filmie widzimy się za 2 dni. Trzymajcie się. Życzę Wam pięknej nocy, dobrego dnia. Jerzy też.
Tak.
I pa!
Pa.